E bije F5. Tu się Firouzji dziwię, że on w ogóle ten ruch zagrał, że mu nie wstyd, tak naprawdę, nie żartuję, ale E bije F5 to jest katastrofa. W moich wariantach w kursie też po E bije F5 pokazuję, jak białe mogą tak naprawdę czarnym zmucić skórę. Jest to ogromny błąd, bo gońca na A2 pod żadnym pozorem czarne nie powinny aktywować. Jeżeli już, to należy grać G bije F5, chociaż nie jest to intuicyjne, bo otwieramy pozycję czarnego króla. Natomiast pomysł polega na tym, żeby za chwileczkę zbić na E4, przestawić skoczka na G6 i tak figurami trochę bardziej tego króla bronić. I to się trzyma. Tak można grać, tak wręcz moim zdaniem należy grać. To jest czarnych jedna z lepszych szans. No chyba że wcześniej by zagrały D5, ale tutaj Firouzja na to akurat nie wpadł. Po F5, E bije F5, Carlsen standardowo widział, że widać, że rozumie to, co robi. Może nawet prześliznął się po stronie matchess.com, zobaczył kursik Mateusza i zobaczył zainspirowany właśnie ten wariant, że hetman wchodzi na H4 i za chwilę do wyboru do koloru goniec H6, skoczek G5 z próbą dania mata na H7, to jest naprawdę realna groźba, nie ma co się śmiać. A druga opcja goniec G5, goniec z hetmanem atakują po przekątnej H4 D8, skoczek powiązany, skoczek drugi z C3 może wejść na D5, jeszcze zwiększyć presję po czarnych polach. Czarne właściwie nie wiedzą praktycznie, skąd przyjdzie ostateczne uderzenie. Naprawdę katastrofalnie to dla czarnych wygląda.